Zamów moją książkę na lukaszwdowiak.pl i otrzymaj mój autograf oraz darmową przesyłkę. Cześć! Chcieliście, żebym nagrał film, w którym będę słuchał muzyki bez podłączonych słuchawek, więc oto on przed wami, a gdy go tylko obejrzycie, to posłuchajcie mojej pierwszej piosenki, do której link będziecie mogli znaleźć w planszy na końcu filmu i w opisie.
Wkładam ziemniaki, kobicie ściemniam tak. I ją zaskoczyłem, od trzeźwy wróciłem. I grzyby na kompot do gara wrzuciłem. Mianowicie śpiewam tak. Hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko na mój ciągnik. Lubisz, kiedy wchodzę w rolę i wyrzucam na pole. Pokaż, pokaż swoje nogi, ulepmy razem pierogi. Pokaż.
Hej maleńka, zobacz tylko na mój ciągnik, lubisz, kiedy wchodzę w rolę.
Kibel umyj mi w łazience. Hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko.
Słucham?
Nic, nic.
A, bo wydawało mi się, że coś mówicie tam.
Nie, nie, nic, nic.
Dobra, to.
Kiedy nadchodzi do remizy czas.
Hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko na mój ciągnik, lubisz, kiedy wchodzę w rolę i wyrzucam gnój na pole. Pokaż, pokaż swoje nogi,
Słucham?
A nic nie mówiłam.
ulepmy razem pierogi, pokaż, pokaż swoje
A, bo mi się wydawało coś, bo ja nie słyszę
Nie.
ręce, kibel umyj mi w łazience.
słuchawki. Razem pierogi, pokaż, pokaż swoje ręce, kibel umyj mi w łazience.
Kupili mi jakoś tak słabo słychać, weź byś zobaczył.
Masz odłączoną może słuchawkę.
To bezprzewodowe miały być.
Ale nie masz.
Pan nie podłączył chyba tych słuchawek.
Nie, to bezprzewodowe mają być.
To nie jest bezprzewodowy.
Nie?
Nie, bo my to słyszymy, co tam tutaj buja się.
Naprawdę?
No naprawdę.
Wszystko słychać.
O. A myślałem, że to...
A jeśli jak ktoś lubi coś innego, to już.
O. No dobra, no to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. Subskrybujcie kanał. Nagrywam to. Chcecie kogoś pozdrowić albo powiedzieć coś?
Nie, w sumie to nie.
A. I książki zamawiajcie.
Koniecznie.
No i sprawdzajcie moją piosenkę i do zobaczenia.
Hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko na mój ciągnik. Lubisz, kiedy wchodzę w rolę.